I got a real quick question for you. Are you a conspiracy theorist?
Um, that is a pejorative, Senator, that's applied to me, um, mainly to keep me from asking difficult questions of powerful interest. I was told that I was a conspiracy theorist. That label was applied to me because I said that the vaccines, the COVID vaccine, didn't prevent transmission and it wouldn't prevent infection, when the government was telling people, Americans, that it would. I was saying that because I was looking at the monkey studies in May of twenty twenty. I was called a conspiracy. Now everybody admits it. I was called a conspiracy theorist because I said red dye caused cancer. And now F D A has acknowledged that and banned it. I was called a conspiracy theorist because I said fluoride lowered I Q. Last week, JAMA published a meta-review of eighty-seven studies saying that there's a direct inverse correlation between I Q loss.
All right, so I'm gonna assume a lot of those, yeah.
I could go on for about a week.
So I, is there any one of them that you can say, you got me? That really was a conspiracy theory, or are, are you in a position to submit for the record?
Not yet.
I think it'd just be helpful for every one of these, uh, narratives, uh, for you to submit that maybe for the
Mówi się, że każda prawda przechodzi przez trzy etapy. Pierwszy etap to zaprzeczenie, drugi to agresywny protest, a trzeci to powszechna akceptacja jako coś oczywistego. Gdy będziecie oglądać ten dokument, pamiętajcie, że oglądający nas prawdopodobnie zaliczają się do jednej z trzech kategorii. Jedna grupa stanowczo zaprzeczy temu, że to, co widzą, jest prawdą. Druga grupa będzie wrogo nastawiona do upubliczniania tych informacji i zrobią wszystko, co mogą, by skompromitować informatora, zamiast zwracać uwagę na informację. Będzie też prawdopodobnie trzecia grupa ludzi, która usiądzie wygodnie w fotelu i powie: nie jestem zaskoczony, wiem o tym od dawna. Pamiętając o tym, rozpocznijmy małą zabawę słowną. Powiem słowo, a wy pomyślicie pierwsze słowo, które przyjdzie wam do głowy. Spiskowa teoria, o tym pomyśli większość ludzi. Wszyscy nauczyliśmy się, by kojarzyć słowo teoria ze słowem spisek, bo przecież żaden spisek nie może być prawdą. Wszystko to są tylko teorie, nieprawdaż? A zatem w wyrażeniu teoria spiskowa mamy dwa słowa. Pierwsze słowo spisek, drugie słowo to słowo aktywne, teoria.
Z definicji teoria to przypuszczenie, idea, pomysł, hipoteza. Dam wam przykład w teorii, jeśli zakupię los, mogę wygrać. Do momentu, w którym nie kupię losu, moja wygrana jest teoretyczna. Jednak kiedy kupisz los, wygrana przestaje być teorią i staje się możliwością. A im więcej losów zakupisz, tym bardziej możliwa i prawdopodobna staje się wygrana. Podobnie ma się sprawa z teorią spiskową. Dopóki nie ma dowodów, jest to teoria spiskowa, jednak gdy masz fragment dowodu, nieważne jak lichego czy poszlakowego, staje się ona jednak możliwością, a im więcej dowodów jest zgromadzonych, tym bardziej możliwy i w końcu prawdopodobny staje się spisek. Zawsze oglądajcie dowody, bo decyzja należy do was o tym, czy jest to teoria spiskowa, czy w istocie spisek. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.